Koreańczycy wcale nie mają skośnych oczu, dosłownie ci się to wydaje. Ta iluzja skośnych oczu jest spowodowana tak zwaną fałdą mongolską. To jest fałda skórna, która zakrywa wewnętrzny kąt szpary ocznej od góry, przechodzi przez powiekę górną aż do jej krawędzi. I właśnie ta fałda powoduje nam takie wrażenie, jakby oko było skośne, podczas gdy jego ustawienie jest takie samo, tej gałki ocznej, jak u nas osób białych. Ale po co w ogóle komuś fałda mongolska? Dobre pytanie i odpowiem na nie w następnym wideo, dlatego koniecznie zaobserwuj, żeby tego nie przegapić. Oczywiście fałda mongolska u jednych jest mniej, a u innych bardziej wydatna, natomiast takie oko bez podwójnej powieki, czyli tego załamania, które widzicie na przykład u mnie, nazywamy monolitem. I przykładem idola z bardzo wyraźnym monolitem jest na przykład Mingi z ATEEZ. Dajcie mi znać, które oczy Wam się bardziej podobają, czy właśnie takie z podwójną powieką, czy z monolitem. Jeśli zapytalibyśmy o to samo Koreańczyków, pewnie powiedzieliby, że wolą podwójną powiekę. Świadczą o tym na przykład statystyki na temat operacji plastycznych, bo ta na podwójną powiekę jest najczęściej wybieranym zabiegiem. Szczególnie wśród kobiet, bo monolit to jest taka cecha wyglądu, którą Koreańczycy raczej przypisują jako męską. Jeżeli obejrzeliście do końca, to dajcie znać w komentarzu, jaki macie kolor oczu, no i zaobserwujcie, żeby nie przegapić kolejnych treści na temat Korei Południowej i samych Koreańczyków. Do zobaczenia!